Siemanko, witam w kolejnym filmie na kanale Mazury Fishing Team. W końcu jest weekend i w dodatku jest ładna pogoda, co ostatnio nie szło ze sobą w parze. Trzeba to wykorzystać oczywiście. Plan jest taki, że dziś popływam sobie trochę sam, a trochę ze specjalnym gościem. Poszukamy ryb w toni, poszukamy ryb na płytkiej wodzie, zobaczymy, co się w ogóle dzieje. A jutro będę miał dwóch gości na łódce, więc myślę, że coś ciekawego się wydarzy przez te dwa dni. Zmontuję to po prostu w jeden odcinek, więc trzymajcie kciuki, zapraszam do oglądania i mam nadzieję, że te rybki w końcu się odpaliły, bo w końcu muszą zacząć żerować. Mój gość nie jest wędkarzem. Był po prostu ciekawy, jak to wszystko wygląda i chciał spędzić kilka godzin na wodzie. Zanim po niego dopłynąłem, udało mi się złowić pierwszą rybę, jednak druga była sprytniejsza ode mnie. O kurczę, miałem nadzieję na sandaczyka. Sandaczyk okazał się szczupaczkiem. No ale fajnie, fajnie. Pierwsza rybka. O, jeszcze się odpiął. <laughs> Szkoda, bo chciałem go zaprezentować. Taki, myślę, siedemdziesiąt centymetrów. Fajnie, jak na początek to naprawdę super. A kurde. Kurde, chociaż jednego szczupaczka symbolicznie stąd by się przydało złowić. Tutaj myślę, że jakiś szczupak stoi. To będę się martwił, jak weźmie. <laughs> Jest. O, mówiłem, że tak będzie, ale malutki.
To go pakowali do wiatru.
Ja również. Tak, dokładnie. dwadzieścia metrów od łódki stoi ta ryba na ósmym metrze głębokości.
Rozumiem.
Ja spróbuję do niej troszkę podpłynąć. O, teraz bardzo blisko dostanie.
Ryba to jest ta biała plamka?
Tak, a ja mam przynętę centralnie nad nią.
O, widzę.
A kurde, nie chcę. <laughs>
No nie chcę. A to fascynujące. I co, ustawiłeś go, że ma nas trzymać w jednym miejscu?
Nie, teraz nie, nie, nie. Bo ta ryba się przemieszcza i ja tak będę kombinował, żeby za nią pływać, tylko że jak ona, jak łódka zacznie nam się zaraz obracać, tak jak na przykład teraz, to ja włączam sobie w lewo i on trochę nam dziób teraz powinien odciągnąć.
To jest na sto procent szczupak. Tylko teraz jest kurde w ławicy i on... Nie, jest za ławicą. O. Nie, niecel, niecelnie rzuciłem. Nie zauważy, nie. Dobra, ale to jest ryba, myślę, że do złowienia. Musimy go dogonić.
Kurde, gdzie on jest, ten szczupak?
Dosyć szybko się przemieszcza.
Przed nami w takim razie gdzieś, tak?
Tak.
Ja go nadal nie widzę.
O, tutaj jest.
A dobra, to tam, za tą ławicą, po, na środku ekranu.
O, teraz centralnie, centralnie przynęta leci na niego.
Tak widzę.
Jeżeli zauważy, idzie. Siedzi.
No coś ty. A faktycznie. Ale nuda.
Tak to, tak to mniej więcej wygląda to łowienie, nie?
Jezu, jaki smok.
To, to smoczek, nie smok. <laughs> No, taki fajny, fajny.
Och Jezu, jaka piękna ryba.
Taki z siedemdziesiąt kilka centymetrów, z osiemdziesiąt może?
Czy ja mam ci wędkę podtrzymać?
Nie, on się pewnie zaraz sam odepnie. A jeżeli sam się nie odepnie, to ja go odepnę. Uspokój się, uspokój się, kurwa. No taka.
Wspaniały. No wypuszczaj go, biedaka.
Po odstawieniu mojego gościa do portu postanowiłem zostać na wodzie do wieczora. Ta decyzja okazała się strzałem w dziesiątkę. Był szczupaczek następny, ale się... Ty, no teraz jest śmieszna akcja, bo jest ławica. Przy ławicy są dwie duże ryby, jedna obok drugiej, nie? Znaczy duże, no nie wiem czy duże.
No tak z osiemdziesiąt.
Teraz zobaczymy, co to jest. Dwa w parze sobie płyną dwie. Jest!
Czy jest, że...
Ty, dwa... Wziął, wziął.
A, wziął ci.
Tak. Człowieku, <laughs> takiej akcji to ja dawno nie widziałem, nie?
Czyli?
Dwa szczupaki przyklejone obok siebie pod ławicą. Dosłownie jak kurde. Ty, ale fajne, osiemdziesiąt taka.
To nas.
Ale człowieku, dwa obok siebie. Mówię na bank sandacze, od razu strzelił jeden z nich. Bo myślałem, że to sandacze są. <laughs> Między... Nie, chce mi się łódki brudzić już, wiesz. Ale ośmiu dych to nie ma, siedemdziesiąt coś pewnie. Ale to wszystkie taki, taki sam rozmiar, nie? Słuchajcie, bardzo duża ryba. Blisko łódki. Ciekawe, czy szczupaczek, czy sandaczyk. Idzie, idzie. Ale jest. Co to jest? Szczupak, ale... Ale jaki? Muszę odkręcić hamulec zdecydowanie. Nie widziałem go dobrze, ale myślę, że około metra może mieć. Stał bardzo wysoko. No akurat na chwilę się zatrzymałem, żeby zrobić sobie przerwę i zobaczyłem tą rybę. Nie, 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 nie tutaj, nie tutaj. Zobaczyłem tą rybę na ekranie. A już niedługo kończy łowienie. Kurde, to może być dobry, dobry klamot. No ciekawy, może około metra mieć. Dobra, chodź tu, panie szczupak. Chodź, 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 chodź. Jest. Uuu. O, kloc, ja pier... Słuchajcie, myślałem, że nie uderzy, bo dosyć wolno zaczął odprowadzać przynętę. Ale zrobił mi niespodziankę i uderzył. Słuchajcie, równiutka metrówka, zobaczcie. Nie wiem, czy tu na kamerze będzie widać, ale jakbym tak przyłożył na wprost, to jest chyba na zero teraz ogon, albo nawet trochę wystaje. I kończy się równiutko na metrze. Myślę, że takie sto jeden nawet. Niedawno odstawiłem mojego gościa do portu, ale postanowiłem sam sobie jeszcze trochę połowić. No i taki szczupaczek, równe sto centymetrów. Piękna sprawa. Widać, że te szczupaki zaczynają się odpalać. Już ta fajna pora się powoli zaczyna, więc teraz powinno być tylko lepiej. No, dał mi sporo frajdy ten szczupak. Nie wiem, czy uda mi się go ładnie wypuścić, trzymając w jednej ręce kamerę, w drugiej rybę.
Piękny potwór, trochę mnie poharatał, ale jego bolało, więc mnie też musi. Słuchajcie, to jest niewiarygodne, co się dzisiaj dzieje. Jest kolejna ryba. Mniejsza od tamtej zdecydowanie, ale... Ale... Ale też nie jest to mały szczupak. Ale one dzisiaj koszą, masakra. Wyskoczy chyba zaraz. Ale co się dzisiaj dzieje? Ja nie pamiętam, kiedy ja taki dzień miałem. Coś niesamowitego. Też jest dobry. Co się dzisiaj dzieje? Ja pierniczę. No chodź tu, rybo, chodź tu. O kurczy syn. Chodź, szybko cię wypuszczam i jeszcze łowię chwilę, bo zaraz będzie ciemno. Dobra, już bez, bez wygłupów teraz. Słuchajcie, tego tu sobie zmierzę. Tak z ciekawości. Brzuch gruby. Ja pierniczę, uciekaj od razu, jak najszybciej, bo nie ma czasu. Ale pięknie. Słuchajcie, kolejny szczupaczek stoi. Jak ten mi weźmie, to już ja w to nie uwierzę. Naprawdę bardzo długo nic się nie działo. W zeszłym tygodniu jeszcze nikt nic nie łowił. A teraz taka niespodzianka. To jest też chyba całkiem fajna ryba. Zaraz powinna zobaczyć przynętę. Już zobaczyła. Idzie. Nie wierzę w to. Nie, no nie jest to wielki szczupak. Troszeczkę lepiej się zarysował, ale z tego względu, że tu jest płytsza woda i te proporcje są chyba trochę inne. Nie wiem, który to już dzisiaj. Dzień się zaraz kończy, ale będę siedział do ostatniej chwili. <laughs> Coś wspaniałego. Nie jest to gigant, ale, ale nie jest też najmniejszy. Uciekaj, szkrabie.
Słuchajcie, ryby są mega aktywne. Właśnie widziałem atak szczupaka na ławicę. Bardzo szybko ta ryba się przemieszcza. Jest dosłownie w jakimś szale. Ale teraz chyba udało mi się jej rzucić w miarę dobrze. Powinna zaatakować. Chyba że się już najadł. Bo może być tak, że jak strzeli w tą drobnicę, to, to złapał sobie jakąś rybę i teraz nie będzie chciał. I tak chyba, tak chyba jest. Bo w ogóle się nie zainteresował przynętą, ale pięknie wjechał w tą drobnicę. O, drugi raz uderzył w drobnicę. Słuchajcie, przynęty nie chciał. <laughs> No kurde, muszę wymyślić jakiś patent, żeby nagrać to, to co widzę na ekranie, bo to naprawdę ciekawe jest. Słuchajcie, jeszcze chwilkę, jeszcze chwilkę będę na wodzie, ale skończę już chyba nagrywanie z tego względu, że i tak zaraz nic nie będzie widać. Powoli kieruję się do domu i muszę przyznać, że jestem naprawdę w wielkim szoku, jak te ryby się dzisiaj odpaliły w porównaniu do ostatniego czasu, nie wiem, do ostatniego miesiąca co najmniej albo i lepiej. Wcześniej tych ryb w ogóle nie można było znaleźć, jak się znalazło, to były bardzo leniwe, w ogóle nie chciały współpracować. A dziś po prostu ogień, widać, że te szczupaki chcą, jest ich bardzo dużo w toni, więc kurczę, jestem naprawdę, naprawdę mega zadowolony. Oczywiście szczupaki będą chciały się nieźle nażreć przed zimą, przed tarłem, więc to może być teraz najlepszy moment, żeby polować na te właśnie najgrubsze sztuki. I taki oczywiście jest plan. Dobra, jutro, słuchajcie, jutro pływamy we trzech. Plan był taki, żeby łowić sobie gdzieś tam na płytkiej wodzie, na jakieś małe przynęty, żeby się pobawić z tymi drobnymi szczupakami, ale widzę, że chyba raczej trochę plany się zmienią i połowimy pewnie trochę płytko, a trochę również w toni. No jutrzejszy dzień może być zupełnie inny od dzisiejszego, także nie ma co się sugerować za bardzo i nakręcać, ale myślę, że ogólnie powinno być całkiem spoko. Dobra, ja kończę, kończę nagrywanie i może jeszcze w drodze powrotnej jakąś jedną rybkę złowię. Zobaczymy. W każdym razie widzimy się jutro. One wyspy jest dużo zielska. My teraz jesteśmy na... Nie, to właśnie o to chodzi, żeby na samą krawędź tego zielska rzucać, nie?
Świetnie, świetnie, ale można rzucić w zielsko.
Nawet trzeba czasami.
Aha, rozumiem.
Bo one powinny stać właśnie na samej krawędzi, nie?
Tam myślisz, już jesteśmy w Zielsku?
Tak, na pewno.
Dobrze.
Czyli tutaj lekka jakaś główeczka i...
Dobrze wiesz, że nie wziąłem, bo nawet w domku nie mieliśmy. Jest, jest, poszedł za samą... Widzę go.
A, był, był, no.
Widzę go, widzę go. Chyba za duża guma dla niego.
No faktycznie, kurczę.
Był, za duża guma. A może spróbujemy, jak poszedł, to może i uderzy.
Czyli są.
Są ty, tu podprowadziłem go.
<laughs> No już to jakiś jest jakiś znak, nie? Że...
Ja bym, wiesz co, chciał? Tak, z takich życzeń to ja bym chciał wiedzieć, ile razy y, za moją przynętą przed wielki szczupak i się rozmyślił. Na pewno więcej niż złapałem ryb.
Oj, wiele. Na sto procent.
No, na pewno więcej.
To live to pokazuje idealnie, nie?
No.
Że w ciągu dnia na przykład czasami ci odprowadzi piętnaście ryb, a dwie złowisz z tego, nie?
A ja czasami widzę na tych filmikach, idzie, idzie, i to długo idzie za tą przynętą i nie zdecyduje się, odpłynie. No.
Dokładnie.
Zobaczył.
Siedzi. Dawaj podbierak.
Nie, nie, on taki nie będzie już podbierakowy chyba.
Może. To mi rękę trochę może? Śmierdzi rybką.
Ale dosyć ciężki jest. Ło! Fajny.
dziewięćdziesiąt osiemdziesiąt. Piękna ryba.
Ale silny, pierniczony. <laughs> Czekaj, niech on trochę się wyszaleje, bo
Piękna ryba. O, skurwysyn.
ten delikatna wędka jest dosyć.
No. Wielka ryba, jak dla mnie. Ja stawiam osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt. Albo gruba. Nie tak była duża ryba.
No, ale to nie było widać po wypisie, że to nie był to jakiś gigant.
Dla mnie to jest gigant. Jak ja mam przeszło sto, a później siedemdziesiąt. To jest pięć metrów.
Tak, tak, od razu tylko możesz.
Ale nie trzeba nic kombinować, tylko go później do wody.
Nie, on sobie bez problemu poradzi.
No. Na razie tak trochę stoi.
Nie, poszedł, poszedł, elegancko.
Nie, nie zainteresował się.
Nie, ale centralnie pod, przy mordzie mu poleciała. On, on, to może być sandacz, wiesz, bo, bo szczupak to by raczej, raczej by uderzył.
Schował się. A rzucanie na sandacza czegoś wąskiego nie ma teraz sensu za bardzo.
Myślę, że rzucanie do sandacza nie ma sensu.
A, aha, okej. Nie łowiłem nigdy.
<laughs> Zamknij. Idzie, idzie. Kurwa, przestraszył się. W drugą stronę, ale...
Ale zainteresował się, zainteresował się.
A on dalej się interesuje, zwijaj powolutku. Zwijaj, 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 zwijaj. On jest do złowienia. Nie wiem, czemu się przestraszył, dziwne.
A ja może będę troszkę przyspieszał po tym naszym ostatnim.
O kurde, panie, jak to weźmie, to będzie dobrze.
No to będzie better. Pobiję swój rekord, chociaż pięćdziesiąt pięć.
O ile to jest szczupak w ogóle. Tutaj piętnaście metrów.
No. Dobra.
Ten powinien być... O kurde, dobra ryba jest.
Dobra. Tylko mi nie zabieraj teraz wędki.
Dobra, idealnie.
Za daleko.
Tylko zwijaj, bo on jest bardzo wysoko. Dobra, puść, puść, puść. Nie widzę. Tej ryby nie możemy stracić, ja muszę za nią płynąć. Wiesz co, ja nie wiem, czy nie lepiej tam tą drugą wędkę wziąć. Tą, gru tą, tą grubą, bo tam jest większa guma.
Większą? No dobra.
Ja bym go, gwarantuję, że ja go bym zdjął, ale ja chcę, żebyś ty go zdjął.
Bierz go, bierz go, bierz go, bierz go, bierz go, bierz go, bierz go. Szkoda takiej.
Nie, nie, nie.
No dobra.
Ja chcę, żebyś ty go złowił. On, on się powoli przemieszcza.
Yy, ta wędka.
Tak, tylko wy, wyczep sobie.
O.
Powinno być... Dobra, otwórz kabłąk.
Zamknij i powolutku zwijaj. Zobaczył, idzie. Przyspiesz, przyspiesz, przyspiesz. Nie. Kur... Odwrócił się. Dobra, powolutku zwijaj, on idzie za przynętą cały czas. Nie przechytrzymy go chyba.
Mówię, no nic straconego, próbujemy dużo razy.
On cały czas odprowadza, ale już wolniej teraz odprowadza, nie?
Aha, aha.
<laughs> Ale to jest kur...
A już próbowaliśmy trzy przynęty.
Patrz, on jest już tutaj pod, już do łódki samej dopłynął znowu.
To, nie, to, to, to już trzecia przynęta, no to wiesz, to on nie jest głupi.
Musimy poczekać.
Ładny, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt.
Ty no, gratulacje na sam koniec.
Czekaj, bo to jeszcze nie, to jeszcze nie jest koniec. Ostap pracuje nad tym, nad sprzętem, to może się jeszcze źle skończyć.
<laughs>
Jest. To jeszcze jej nie ma.
Ale zacięcie było solidne tym razem.
Ale to i też najpierw było leciutkie puknięcie i ja trochę, trochę na, na drugi tempo. To, ja to trochę na drugie tempo zrobiłem. Czekaj.
<laughs> Jak on ci brał, to patrzyłeś na ekran?
Tak, tak, widziałem.
Widziałeś?
Taki lekko pod górę, jakby po skosie takie smyk taki poszło.
Tak, tak, on już się ustawił, no. <laughs>
Teraz widziałem jedno i drugie. Ale wiesz co, mimo wszystko, mimo wszystko zgapiłem pierwszy ruch.
Ale zacięcie jak za... To mówię, wędka pęknie pewnie, kurwa.
Ty słuchaj, on na tą drugą kotwicę się wziął.
<laughs> Ewidentnie szczupaki najadły się dzień wcześniej i drugiego dnia nie było już tak łatwo. Ryb było znacznie mniej, odprowadzały przynęty do samej łódki, ale ciężko było sprowokować je do ataku. W każdym razie jesienne żerowanie się zaczęło, więc to będzie na pewno świetny okres. Jak zawsze dzięki za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku.